Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry shapez kropka io. Dzisiaj zaprezentuję Wam, jak w mojej fabryce wszystkiego, nazwa własna powiedzmy, w fabryce wszystkiego, w jaki sposób sobie zrobię kolejny poziom. No właściwie kształt na ten poziom, nie będę Wam pokazywał całego przechodzenia tego levela. Natomiast pokażę Wam tak przykładowo kolejny wygenerowany kształt, który jest do zrobienia. Tutaj, tak jak widzicie, mamy póki co nadal dwa poziomy. Kształt nie jest jakiś specjalnie trudny. W każdym razie, no tak czy siak już do takich rzeczy trzeba mieć odpowiednią maszynerię. Maszyneria wygląda w taki sposób. Zrezygnowałem z wcześniejszych modułowych fabryk, które naraz, jako na każdy moduł naraz potrafiły produkować po kilka różnych części, ponieważ powodowało to różne zatory. Te wszystkie fabryki musiały być ekstremalnie ze sobą synchronizowane, żeby nie było zatorów. Tak więc zrobiłem je bardziej modułowe do takiego stopnia, że są właściwie te podstawowe, powiedzmy, ten podstawowy poziom fabryk jest niezależny. Niezależny w tym sensie, że może gdzieś być zator, reszta fabryk i tak będzie pracować, przez co co najwyżej zwolni się produkcja, a nie dojdzie do sytuacji, gdzie faktycznie będzie trzeba eliminować zator, tak jak to było wcześniej. No i są tutaj takie różne ćwiartki kół, kwadratów, gwiazdek. Przy okazji też części do śmigieł, do wiatraczków, czyli pojedyncze śmigła tutaj w tym miejscu. No i tak, tutaj jest odpowiednie malowanie tego wszystkiego kolorem białym, fioletowym, żółtym, cyjanowym, zielonym, czerwonym, niebieskim. No i trzeba to wszystko ze sobą odpowiednio połączyć. To, co widzicie tutaj, jeszcze pochodzi z połączenia z poprzedniego poziomu i wyglądał ten poziom w taki sposób. Może wam w ogóle pokażę, może w ogóle wam pokażę podsumowanie, jak to wygląda. Hmm. Jak widzicie, już tutaj troszeczkę poziomów zrobiłem właśnie między odcinkami. No i tak, spróbuję tutaj zrobić kolejny poziom, aczkolwiek widzę, że tutaj już znowu mam jakieś ostrzeżenia na O B S-ie, czyli gdzieś niestety sprzęt już tutaj nie daje do końca rady tego wszystkiego obsłużyć. Tak potężnych fabryk wraz z nagrywaniem znowu jest jakieś ostrzeżenie. No trudno. Dobrze, spróbujemy zrobić ten kształt.
Niebieskie śmigło. Wydaje mi się, że niebieskie śmigło nawet było chyba wcześniej, ale tutaj nie mam stuprocentowej pewności. E, tak, jest niebieskie śmigło, więc niebieskie śmigło, które ma być odwrócone, tak, w taki sposób. No właściwie, no właściwie to jest, więc to wszystko tutaj może, mogę sobie zostawić, tylko trzeba potem odpowiednio to doprowadzić potem do innych fabryk. Natomiast to wszystko tutaj już powinno działać jak należy, więc jeden element jest zrobiony z poprzedniej po prostu fabryki. Tutaj z kolei mamy takie kółka, które są jeszcze z dwóch chyba poprzednich poziomów jakoś się zachowały, więc też mogę je jak najbardziej wykorzystać. Tylko tutaj trzeba będzie to odwrócić. I tak w ogóle swoją drogą no postanowiłem zrobić odcinek, gdzie faktycznie powiedzmy co nieco robię, tak, na tym odcinku, a nie tylko prezentuję. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Powinno być dobrze. No i w ten sposób już jest no mniej więcej jedna czwarta całego projektu. Teraz potrzebuję czerwony, czerwone śmigło. No tak, konkretnie czerwone śmigło, bo to jest składowa właściwie wiatraka. Więc tak, tutaj miałem jakieś śmigła. Dość dużo tych śmigieł tutaj właściwie jest. Więc tutaj muszę sobie przeprowadzić. Przeprowadzić muszę odpowiednio tutaj wszystko. Tak swoją drogą to chyba ostatni raz w ogóle będę nagrywał jeszcze taki proces tworzenia takich rzeczy, ponieważ no widzę, że tutaj niestety coś nie wyrabia. Nie wiem, czy karta graficzna, czy, czy dysk. W każdym razie ciągle widzę tutaj ostrzeżenia, no bo procesor pracuje w miarę w normie, więc tutaj nie podejrzewam procesora. A na inne komponenty nie mam teraz podglądu, ale wydaje mi się, że tak, że właśnie to, że właśnie to będzie chyba dysk albo karta graficzna. Tutaj takie śmigiełka miały być, tak, tak, żeby było czerwone. No to właściwie czerwone to ja mogę już sobie zrobić tędy.
No i tylko tutaj odpowiednio oznaczyć, że tutaj już mam czerwone i jeszcze odpowiednio je odwrócić, o ile się nie mylę. Chociaż nie, jest tutaj, widzę, rotacja w odpowiedni sposób już zrobiona, ta domyślna. Dobrze, i teraz jeszcze jest takie czerwone, to znaczy żółte, tak? Żółta taka jedna czwarta koła. Przede wszystkim tak, żółty mam gdzieś zdecydowanie niżej. No i tutaj ten żółty można by było wykorzystać stąd, tylko muszę znaleźć właśnie te takie ćwiartki kół. No i są tutaj, więc bardzo, bardzo fajnie. Tak jak widzicie, no idzie to jeszcze dość ślamazarnie, bo oczywiście tutaj poprawić zapewne, zautomatyzować w tej fabryce można by było zapewne bardzo, bardzo wiele. No ale cóż. Teraz najpewniej będę musiał to chociaż raz odwrócić, tak mi się wydaje. Tylko że pewności nie mam. Tak, dobrze, faktycznie muszę to odwrócić. I teraz tak, tutaj potrzebuję taki, takie śmigło żółte. To śmigło żółte mógłbym po prostu tutaj odpowiednio odwrócić i właściwie mógłbym odwrócić je chyba w drugą stronę i wówczas będę miał ten element, którego poszukuję. Tak, to będzie to świetnie. Potrzebuję zwykłe takie, taki zwykły, szary, niepomalowany kwadrat. Strasznie dużo tutaj ogólnie widzę, że jest tych śmigieł do wiatraczków w tym tutaj elemencie. No ale tak, na czym się tutaj zatrzymałem? Zatrzymałem się teraz na tym kwadraciku. A to jest chyba nieaktualne, prawda? Bo tutaj i tak nie ma żadnego fioletowego elementu, więc to tutaj sobie odpowiednio od razu odznaczę, żebym po prostu zapamiętał, tak, że to jest, że to nie jest nic potrzebnego. Więc tak, tutaj mam jakieś z cyjanowym kolorem z poprzedniej jeszcze figury, więc to sobie odłączę i myślę, że mogę spokojnie coś, co nieco, że tak powiem, podłączyć tędy.
No i też, i też będzie działać. Tylko muszę zwrócić tutaj uwagę na rotację. Będę musiał chyba to dwukrotnie odwrócić, bez względu już na kierunek, bo tutaj tak się to ustawiło, że chyba tak czy owak bym musiał dwukrotnie to odwrócić. Dobrze. No i mamy już ten tutaj element. Z kolei nie pamiętam, czy w ogóle zrobiłem te śmigła żółte. Tak, zrobiłem, dobrze. Świetnie. Te gwiazdki nie będą potrzebne. Teraz potrzebuję śmigło po prostu szare, ale zanim to, to może co nieco bardziej złożony element, czyli mianowicie takie śmigło mm, cyjanowe. To w sumie mogę odłączyć. Cyjanowe oczywiście zostaje. No, reguła jest mniej więcej do tej fabryki taka, że po prostu ten układ kolorów zostawiam, chociaż jednej rzeczy nie zmieniam, dzięki czemu wydaje mi się, że jest chociaż o tyle szybciej, tak? Więc tutaj było śmigło, ale cyjanowe do zrobienia, czyli ten taki jasny niebieski. Śmigła są tutaj, więc kolejnego tutaj też korzystam. Wcześniej dużo tych śmigieł brałem do takiego dodatkowego magazynu z takimi częściami, skrawkami, jak ja to zwykle nazywam. A teraz faktycznie duża ich część się najzwyczajniej w świecie po prostu przyda. No i tutaj jest jeszcze ten element do obrócenia. On będzie do obrócenia, wydaje mi się, wydaje mi się, że chyba też dwa razy. Albo raz właśnie. Muszę to przetestować. Tak, to będzie ten element. I teraz jeszcze potrzebuję, słuchajcie, potrzebuję jeszcze zwykłego śmigła. Zwykłego śmigła będę potrzebować, takiego niepomalowanego. Zwykłe śmigło już sobie klasycznie, tak jak widzieliście wcześniej, zaczerpnę stąd. Dla pewności już tutaj pociągnę częściowo chociaż ten taśmociąg.
Dobrze, świetnie. I co ja tutaj mam tak naprawdę? Fioletowego w ogóle nie potrzebuję. Teraz bym musiał użyć wszędzie śmietniczek, ten kosz na śmieci i po prostu wszystko, wszystko ładnie przeczyścić, zobaczyć, czy aby na pewno któregoś elementu nie pominąłem i zacząć już to pomału łączyć, tak? Już to pomału będę musiał łączyć, tak widzicie, jest to już lekki, lekki nieporządek. W każdym razie tak, ta linia jest w porządku. Jeżeli chciałbym robić tutaj pierwszą warstwę, no to muszę to śmigło niebieskie i tą jedną czwartą koła, więc właściwie już to mogę łączyć. Mógłbym już to zacząć łączyć, chociażby tutaj. Żeby to odpowiednio połączyć, to tak, jako że to śmigło jest na górze po lewej stronie, to powinno być, wydaje mi się, że tutaj też na górze tej maszyny. Z kolei, z kolei ta ćwiartka, ta jedna czwarta właściwie koła powinna być tutaj. Wydaje mi się, że to już będzie odpowiednia, odpowiednia tutaj część tej części, tak? Teraz jeżeli chodzi o kolejną rzecz, to na pewno muszę to odłączyć i to. Teraz potrzebuję też takie śmigło, które będzie na górze. Śmigło, które będzie na górze i do tego jedną czwartą koła z e, żółtego, tak, które jest tutaj odpowiednio odwrócone i widzę, że to będzie chyba to. Tutaj jeszcze troszeczkę poprzednich taśmociągów zostało, poprzednich poziomów. Jakiś czas po prostu zrobię tutaj gruntowny porządek, tak mi się wydaje, ale jeszcze nie czas. No i teoretycznie już powinienem mieć to wszystko połączone. Tutaj na wyjściu powinno już się to łączyć, chociaż tutaj to było troszeczkę inaczej zorganizowane, więc Więc tutaj te dwie rzeczy będę musiał połączyć ze sobą odpowiednio, nieco inaczej niż to było w przypadku poprzedniego poziomu, którego nie mieliście okazji widzieć, no i zapewne też wielu innych również nie zobaczycie. Tak, wydaje mi się, że teraz te dwa tutaj stackery by musiał, duże stackery by musiał połączyć ze sobą w ten stacker. Nie wiem tylko, czy jest to dobrze zrobione, bo tutaj pokazują się elementy, tutaj pokazują się jeszcze elementy z poprzednich poziomów. Ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jest wszystko w porządku. Wydaje mi się, że jest wszystko w porządku, przynajmniej jeżeli chodzi o pierwszy poziom. A teraz trzeba jeszcze zrobić drugi poziom. Czyli teraz tak. Żółte śmigło muszę połączyć. Żółte śmigło muszę połączyć z po prostu szarym, z szarym kwadracikiem. Jedną czwartą tego kwadracika podstawowego, podstawowej wielkości powiedzmy. Więc można by było to zrobić nawet tutaj. Chociaż nie wiem, czy ma to do końca sens robienie tego dopiero tutaj. Skoro tu są i tak elementy nieaktualne z innych poziomów. Nawet nie pamiętam, czy z tego poprzedniego, czy z jeszcze jakiegoś innego. Tutaj pewności co do tego nie mam. W każdym razie to bym musiał na pewno tak połączyć, natomiast e, jakieś szare, jakieś szare kwadraciki. O, tutaj mam już przygotowane, tak. I te szare kwadraciki muszę zaczerpnąć stąd. Ok, świetnie. I w ten właśnie sposób połączyć. Jeszcze trzeba zrobić z drugiej warstwy tę drugą połówkę, czyli też takie szare śmigło z śmigłem cyjanowym. I to szare śmigło, to szare śmigło powinno być... O, jest tutaj, świetnie. Szare śmigło z cyjanowym.
Tak, żeby tutaj przy okazji niczego przypadkiem nie rozerwać. Muszę się tak tutaj z tym na spokojnie obchodzić. Ten element byłby górny, więc musi iść tutaj. Z kolei to cyjanowe, cyjanowe śmigło, nie wiem, w którym miejscu jest konkretnie. Jest tutaj. Dobrze, no i to nawet nam świetnie w sumie pasuje. Więc tak. Będzie już trzeba iść niemalże prosto już tędy. I niepotrzebnie odwróciłem ten tunel. Dobrze, i to powinno się też ładnie połączyć. I teraz tak. Tutaj jest ten, ta, ta góra i ten dół, a tutaj jest ta góra i ten dół. Czyli tu jest część prawa, tu jest część lewa, więc część prawą będę musiał najpewniej podłączyć tutaj, z kolei część lewą będę musiał podłączyć tutaj. Na zasadzie prób i błędów czasami trzeba to wszystko robić i wówczas ewentualnie, ewentualnie naprawić, tak? Więc to już by była tutaj na tym wyjściu, tylko ja muszę tutaj śmietniczek dać. Na tym wyjściu to już by było całe zrobione, cała zrobiona teoretycznie warstwa druga. Natomiast gdzieś się tutaj zatrzymałem na warstwie pierwszej i nie jestem pewien, czy na pewno to jest wszystko to, bo tak widać jest tutaj bardzo dużo elementów nieaktualnych i muszę to też tutaj lekko, lekko wszystko, prawda, przeczyścić ładnie i wówczas zobaczyć, czy to się będzie zgadzało, więc też będzie trzeba dać tutaj śmietniczek i najzwyczajniej w świecie odczekać, tak, zobaczyć, czy w ogóle coś z tego będzie.
No to jest taki fragment, gdzie musimy poczekać. Co ciekawe, ja tego nawet jakbym chciał, to nie zmontuję, słuchajcie, ponieważ nagrywam to poprzez kartę graficzną. I niestety, kiedy próbuję to odtwarzać i przewijać gdzieś, to nie mogę. Dopiero kiedy YouTube to przetworzy, to już da się to przewijać. Natomiast kiedy próbuję to zmontować, to bym musiał prawdopodobnie montować dwa razy, ponieważ w trakcie renderowanie w trakcie na timeline'ie nie działa niestety. Procesor, że tak powiem, kręci się do stówy i nic niestety nie jestem w stanie zrobić. Tak więc no, jest tutaj no, nagrania akurat, y, część nagrań po prostu wrzucam na surowo, tak jak w tym przypadku. Nie mógłbym tego nagrywać procesorem, bo po prostu przy zapisie wiem, że najprawdopodobniej plik wynikowy by mi się zepsuł w zapisie gry, tak, bo wtedy procesor by prawdopodobnie nie miał na tyle mocy, a wtedy często pliki wynikowe lubią psuć, kiedy procesor dochodzi do stu procent i szybko musi podbijać zegary. Natomiast z drugiej strony, no też nie mogę tego zmontować, jak jest to nagrywane poprzez kartę graficzną, bo jest jakiś problem potem najprawdopodobniej z odkodowaniem tego, więc no cóż, wrzucam po prostu surówki, tak, że tak powiem, na tyle, na ile mogę. Zobaczmy, czy tutaj się zrobił ten kształt, tak. Jest wiatraczek, jest ta jedna czwarta koła, jedna czwarta koła z drugiej strony, tylko żółta i jest czerwone śmigło, więc o dziwo udało mi się to dobrze dopasować. O dziwo udało mi się to dobrze dopasować. Nie wiem, czemu się powtarzam, ale możliwe dlatego, że troszeczkę się stresuję tymi komunikatami tutaj na O B S-ie, które mam. No ale trudno. To muszę usunąć, bo ta linia jest nieaktualna. I teraz sprawdzam, co tutaj narobiłem takiego najlepszego. Śmigło, kwadrat, śmigło, śmigło. I wydaje mi się, o dziwo, że to powinno działać. Teraz tylko zobaczmy, zobaczmy połączenie, czy będzie poprawne, bo końcowe połączenie bardzo często lubi mi, mi się mylić. Teraz oczywiście też kolejna procedura przeczyszczania maszyny. Trzeba zobaczyć dopiero po chwili, tak, czy na pewno wszystko będzie wówczas działać. Można zrobić tutaj delikatne albo nawet ultra, że tak powiem, zbliżenie. I chodzi o to, żeby dojść do momentu, gdzie już mniej więcej będą wychodzić tylko te elementy końcowe, o które nam chodzi. I już widzę, że połączyłem to źle. Dokładniej na odwrót.
Więc trzeba tutaj zrobić taką małą sztuczkę. To pójdzie tędy, a to pójdzie tędy. Oj, coś tutaj za krótko shifta chyba trzymałem. Takich elementów trzeba dostarczyć sześćdziesiąt tysięcy, więc no myślę, że dobrze rozumiecie, dlaczego wam tego wszystkiego na odcinku nie pokażę, bo on by trwał pewnie półtorej godziny, tak? Dobrze, teraz musi się znowuż z kolei maszyna przeczyścić i muszę sprawdzić, czy na pewno wszystko dopiero teraz będzie się zgadzać. I teraz dopiero już te elementy zaczynają wyglądać tak, jak powinny wyglądać. Tutaj jest niebieski, tu jest niebieski, czerwony, żółty. No i jest ta druga warstwa też, wydaje mi się, że poprawnie, poprawnie zrobiona. To już chyba mogę dostarczyć wszystko do głównego budynku, tylko tutaj będę musiał, tylko tutaj będę musiał um, przejść do tego głównego budynku. To chwilę potrwa, ok, jesteśmy. Tak widzicie, dwudziesty piąty poziom, no pominąłem troszeczkę tego, tak? To fajne, że tutaj się wszystko też w przechowywaniu jakby wszystko się tutaj po kolei wyświetla i to nawet mniej więcej tak jak są przechodzone te poziomy, ponieważ co każdy kolejny poziom tam mniej więcej trzeba więcej, mniej więcej <laughs> trzeba więcej, dokładnie tak, o około pięć tysięcy tych kolejnych elementów, nie zawsze, ale co jakiś czas właśnie o te pięć tysięcy przeskakuje, tak? Wydaje mi się, że później w kolejnych poziomach po prostu te wymagania będą rosły coraz, coraz szybciej. I teraz muszę poczekać, aż chyba na tej linii zaczną się pojawiać te elementy do dwudziestego piątego poziomu. Oczywiście wygenerowane. Wy możecie mieć inne, tylko tak przypominam, że do osiemnastego poziomu jest jeszcze tutaj ten kształt, a później już są generowane losowo, coraz trudniejsze, tak? No trudniejsze też do pewnego stopnia, bo maksymalnie mogą być cztery warstwy kształtów. I tutaj jeszcze ciekawa sytuacja, bo postanowiłem opróżnić moje dodatkowe magazyny tych pół kwadratów, jak ja to nazywam, pół kwadraty niebieskie, te, które były znane z pierwszych leveli, które były wymagane, tak? Postanowiłem je opróżnić, ale żeby je opróżnić, no to dość dużo czasu zejdzie, bo tam jest ich ponad chyba milion. Przy okazji koło dwóch milionów, tak wyliczyłem w każdym razie, że muszę mieć łącznie mniej więcej w hubie, żeby je wszystkie przetransportować z tamtego magazynu, czego nie będę wam już pokazywał. Może wam kiedy indziej pokażę jeszcze potem e, fabrykę liści i tak dalej, ale to może nie, nie tym razem, bo już to nagranie wyjdzie za długie.
I tak jak widzicie, jest już, jest już właściwy kształt dostarczany, dwudziesty piąty poziom. Dalej nie muszę pokazywać, bo to już jest tylko kwestia po prostu na tej linii, żeby już przeszła odpowiednia ilość tych figur, tych kształtów. Z mojej strony to tyle. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!